Cześć, nazywam się Dominika Jacejko, mam dziewiętnaście lat, studiuję na Akademii Leona Koźmińskiego i Uniwersytecie Warszawskim i jestem laureatką pierwszej edycji konkursu Tech Minds. Myślę, że branie udziału w jakiegokolwiek um, aktywnościach pozaszkolnych, taka praca projektowa jest przede wszystkim świetną opcją do poznania siebie i swoich tych mocnych i słabych stron, a wszystkie takie inicjatywy i konkursy stają się swego rodzaju szansą do tego, żeby określić swoją ścieżkę działania w przyszłości, ale dowiadujemy się też, co jest naszą słabszą stroną, czego nie lubimy i poznajemy siebie. Tworzymy rozwiązanie, a przy okazji dostajemy ogromną dawkę doświadczenia, no i wielką szansę, którą w przyszłości możemy wykorzystać.
Przed Państwem Chiro, czyli edukacja przyszłości w rękach, no właśnie, uczniów.
Będzie cały fajny, fancy plan. Sobie przechodzimy do mapy szkoły, która normalnie jest klikalna. Jak się odbywają tu zajęcia, to tutaj pokazuję kto, co i jak ma.
Po edukacji przyszłości mówiliśmy już dość sporo na panelu, słuchaliśmy bardzo ciekawej dyskusji, no i my stwierdziliśmy, że kto zrobi to lepiej jak nie my, uczniowie.
Weźcie udział w konkursie Tech Minds. Im szybciej to zrobicie, im szybciej wykorzystacie swoją szansę, tym więcej czasu będziecie mieli na skonsultowanie projektu i przy okazji będziecie mieli jeszcze więcej czasu na tworzenie przyszłości.
Możesz to kliknąć? Tam się coś stanie?
Nie, nie, nie jest klikalne.
Jak to nie jest klikalne?
Nie, to tylko możesz sobie przeczytać.
<laughs> Za absurd.
Kaski nam zabrakło. Nie możemy wziąć udziału w drugiej edycji. <laughs>